Tym razem funkcję złożoną mamy w mianowniku naszego wyrażenia. Zatem znów obliczymy tę całkę, wykorzystując metodę przez podstawienie i podstawienie wykonamy za funkcję wewnętrzną funkcji złożonej, czyli tej funkcji z mianownika. Podstawiamy za wyrażenie trzy odjąć pięć x kwadrat zmienną t. Następnie różniczkuję obie strony równania. Pochodna liczby trzy to jest zero. Pochodna minus pięć x kwadrat to jest minus dziesięć x. Zapisujemy po dx. To się równa i po prawej stronie pochodna t jeden dt. Wyznaczymy z tego wyrażenia tylko x razy dx, czyli podzielę obie strony równania przez minus dziesięć. Otrzymujemy x dx równa się minus jedna dziesiąta dt. I przejdziemy do naszej nowej całki. W liczniku wyrażenia mamy x, za całką jest dx, czyli mogłabym tą całkę zapisać jako x dx dzielone przez pierwiastek z wyrażenia trzy odjąć pięć x kwadrat. I teraz dopiero będziemy podstawiali, czyli za wyrażenie, które jest w liczniku, za x dx podstawimy minus jedna dziesiąta dt. Tak jest zgodnie z naszymi obliczeniami. Czyli otrzymuję całkę z wyrażenia minus jedna dziesiąta dt, natomiast w mianowniku pod pierwiastkiem będziemy mieli zmienną t, ponieważ całe wyrażenie znajdujące się pod pierwiastkiem zastąpiliśmy zmienną t. Ułamek minus jedna dziesiąta to jest stała liczba, którą zapiszę przed całką, czyli przed całką mamy minus jedną dziesiątą. Zostaje nam całka z wyrażenia dt przez pierwiastek z t. Aby zastosować wzór, który jest w prawym rogu, zapiszę następująco. Dt przez pierwiastek z t to jest inaczej jeden przez pierwiastek z t po dt. To się równa i teraz ten ułamek jeden przez pierwiastek z t możemy zapisać jako Całkę z t do potęgi minus jednej drugiej. Ponieważ pierwiastek z liczby t to jest t do jednej drugiej, no a tu dodatkowo ten pierwiastek znajduje się w mianowniku, więc żeby go wynieść z mianownika, to w wykładniku pojawia się minus, tak? Wykładnik będzie ujemny, czyli mamy t do minus jednej drugiej po dt. W tym momencie możemy zastosować wzór, który, jest, który znajduje się w prawym rogu i próbujemy obliczyć tą całkę. Mamy jeden przez, w miejsce n podstawiam minus jedną drugą, czyli minus jedna druga dodać jeden, to jest jedna druga, razy t do potęgi i w wykładniku zamiast minus jednej drugiej mamy minus jedna druga dodać jeden, czyli będziemy mieli t do jednej drugiej i plus stała całkowania c. To się równa. Jeżeli mam jeden podzielić przez jedną drugą, to możemy przez odwrotność, czyli przez dwie pierwsze, otrzymamy minus dwie dziesiąte po przemnożeniu tych wyrażeń razy t do potęgi jedna druga. W miejsce t wracamy do naszego wyjściowego podstawienia i podstawiamy wyrażenie trzy odjąć pięć iks kwadrat, to mamy do potęgi jedna druga plus c. Skrócę jeszcze ten ułamek, który jest na początku, minus dwie dziesiąte to minus jedna piąta. Natomiast zamiast wykładnika potęgi jedna druga możemy zapisać całe wyrażenie pod pierwiastkiem i to jest pierwiastek stopnia drugiego z wyrażenia trzy odjąć pięć iks kwadrat i oczywiście plus stała całkowania c.